Witam, witam i ono zdrowie.
Siemanko, witajcie w mojej kuchni.
<laughs> No tak, no.
<laughs>
Siema, siema, kurde, witam, witajcie w mojej kuchni.
Szczęść Boże, tu Meros. Tak, szczęść Boże. Dokładnie. Jest ze mną Pan Niespodziewany i Atlas.
Aleluja to aleluja to niespodziewane.
Dwóch Master Coxów.
Tak.
Dwie Skibidi Sigmy toalety.
No nie.
Co?
Nie, no to nie jest Gen Alpha, to jest generacja Z.
Panowie, nie,
Ja takich zaimków nie przyjmuję.
panowie, nie. No i dobrze, trzeba siebie szanować, mieć szacunek do siebie.
Tak, trzeba się szanować, dokładnie.
Szanujmy się wszyscy.
Tak, a właśnie w międzyczasie rodzynek nadal jest jednak.
Jebać Sigmę.
No to w...
O, jest Rozynek.
A jest!
To niech Rozynek napisze hashtag piwo.
A. <laughs> Jest i słucha.
No pamiętaj. Rozynek, słuchaj uchem, a nie brzuchem.
To ja zapierdalam w ogóle. Co jest?
Czemu tutaj wylecieli na środek? Co jest? Co?
Debile, debile.
Oni raszują, a ja tu się przy drzewku ustawię.
O Jezus.
Ale ja strola celuję i nie wierzę to.
O Boże, co ja taką... O Jezus, naprawdę.
Coś mnie widzi.
I kurde, SU pieprzyło za 400.
Oni tam stoją. Ale strola uniknąłem. Też strola mają. Oni mają kromkę na trollu? O Jezu, za 400. Na siódemki.
A my na siódemki gramy, o Jezus.
Zaraz haubicy napieprzę.
Wyjechał. Teraz ja ci kurde zrobię tego klipa i masz to rzucić na odcinek. <laughs> Jak chujowo wyjechał, co to kurwa było?
Którego klipa? Dobra, to się wklei, to się zmontuje na streamie i masz, no to gitara jest. To się uwieczniło.
Tak, no na streamie tak, ja ci mogę wyciąć.
Kogoś... Czemu ich ciężka siódemka broni bazy? I snajpi.
O tak.
Jeszcze to jest w miarę siódemka. No zostałem w działo 152. Strola.
Dobra, panowie, to chyba pierwsza przegrania dzisiejszego wieczoru.
Dobra, czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa.
Ja nie wiem.
To się kameruje. Dzień dobry, dzisiaj pan Meros będzie skakał. Mamy tutaj z 1,50 m.
W dupsko mnie cisną. Oła! Ale to boli. Ale mnie bolało, oła. Nie no, to jest po ptokach. Co oni wyprawiają? Oni to po prostu tak agresywnie rozegrali.
O Jezus, nie mogę teraz zrobić klipa? Bo kurde ciągle mi kurwa wypierdala ten.
To panie, postrzyj mnie po prostu, co się zrobi.
No to zginę.
Dobra, jest taki kurwa.
Teraz będzie lipa.
To jest tak tragiczny odcinek na początku.
O dobra, jest.
No ale co się można spodziewać? Nie zawsze bywa idealnie.
No i jakim prawem to zrykoszetowało? Co?
Jakim cudem ich Dicker Max podjechał pod naszą bazę, no?
Bo tak.
No nie wiem, czy to na ślepo nie weszło. Będzie pewnie za zero. Ja mam asystę chociaż.
Boże, czemu oni tam wszyscy pojechali? Co jest?
Ale
A to gdzie poleciało?
czy mamy szansę ich zajechać od tyłu? Ty. To mnie zastanawia, czy jak tu nie pojechać na nich.
Tam jest Juto, tam jest jeden czołg ciężki właśnie.
Ale jeden.
Więc nieciekawie.
A ja w ogóle nie zaznaczyłem tego streama na tym, na Discordzie.
Może być jeszcze niszczyciel czołgów, drugi czołg ciężki, no i Meros, patrz
Zapomniałem.
No widzę.
na przeciwników, na tą tabelkę, którzy nie są zespotowani.
Widzę na mapę.
Ja kompletnie zapomniałem tego, live'a na Discorda wyjebać.
Ci, co nie są
<laughs>
No panie, no.
wyspotowani, są na spawnie.
Jestem zjebany.
Co ty z tym streamem swoim odwalasz? O, babok tu stoi gdzieś, o, tu gdzieś.
<laughs> Nie wiem.
Jest, w tyłek dostał. Nie żyje. Ten gościu próbuje jechać dalej. Niech się lepiej ustawi, żebym go mógł trafić w końcu. Czemu on zjechał? Co on robi? Ta WZ-44.
Ty.
Co ten gościu robi?
Ich Su-152 się wraca na bazę. To ja się lepiej wrócę? Czy nie?
O Jezu, muszę tego streama jeszcze wjebać ten.
Ale jestem w gównianej pozycji trochę.
Zapomniałem nie wjebać. Na ten, to jest godzina. To jest godzina po fakcie, ale chuj, trzeba wjebać.
O, trafiłem! 11 i frag.
Panie, lepiej późno niż wcale.
No.
Ty już godzinę streamujesz?
I tak będzie miał 20 godzin na razie, więc whatever.
20 godzin. Jak mi się uda, to pod koniec sierpnia, początek września zrobię tak długiego streama, jak mi się uda, że ja nie wiem. Będę nagrywał, jak śpię.
Maraton dosłownie.
Skitu. Mam spota i mi nikogo nie widzę. T25. Krzaczka mnie wykryło.
O, ciężko będzie.
Panowie?
Tutaj SU podjeżdża, WZ są po przeciwnej stronie. O kurde, Meros, o Boże, widzę to.
Ale pół hapsa mu zabrałem.
Dobra, ja raz go trafiłem, udało mi się raz.
Ty czekaj.
I zostałem wykryty.
Przez chwilę mam zawiechę w mózgu. Co się stanęło? Co się... Czekaj, coś tu...
<laughs> Discord. Wybaczcie za jako bazę, ale <laughs> robiłem Discord. <laughs>
Dobra, pomnij.
I ja go za 421 trafiłem.
Kurde, chodź tu, chodź no, mam cię.
No nie.
Kurde.
O, w końcu przegraliśmy w grę. <laughs> Z czego że większość nie
A to nawet na to
W końcu.
widziałem, no chuj.
nie patrzę, bo to już wiadomo po ptokach.
Ero, zobacz na naszej grupie.
Co tam na grupie się pojawiło? Shorty.
Shorty.
O, serduszko. Daję.
Kocham piwo, herbatę. Kidzior, ty jeszcze nie śpisz.
Kizior, witam, Kiziora.
Naprawdę ty jeszcze nie śpisz.
Jeszcze Master Kidzior nie śpi?
Jest dopiero 25, trzecia. <laughs> Jest.
On musi wstać o 3:00.
Idę sobie herbatę zrobić. O.
A, to ten, tą czarną, tę mistrzowską.
Herbata przez cecha? Herbata przez cecha? <laughs>
Nie wiem od kiedy, ale spoko.
To teraz. On ma specjalną herbatę. To się nie dziwię.
Pięć pięć sobie.
Przynajmniej nie jest jak Meros, który pisze ten znak interpunkcyjny na spacji. Po spacji na to.
<laughs>
No. Tak jak dzisiaj kurwa widziałem.
A aż mnie ręka zabolała, jak ja złapałem te piwo. Dobra, już 10 minut
Elo
Elo,
nagrywek.
Rodzynka.
elo, o, elo rodzynka.
Pozdrowienia dla Rodzynki, dla Kiziora. Od Majster Merosa.
Dobra, kurde, dawajcie mi tą siódemkę, bo muszę
Majster Meros, o kurde.
Jestem pan Majster.
nafarmić, no. Poczekajcie minutę do ten, bo mi się ten, skończą te kredyty wszystkie. Bo i tak nie ma sensu.
Spoko, spoko.
Mogę moda? A poproś. <laughs> Nie wiem. No, nie dzieje się tutaj specjalnie na tym czacie, żeby coś ten pilnować, więc może nie teraz. Kurwa daj, no. <laughs> Za chwilę tam ci bana zajebę.
Brawo. Bardzo dobrze. Panie, bardzo dobrze.
Może być.
Nie. <laughs> Boże. Nie no. Nie no, jeszcze nie ma potrzeby na takie rzeczy.
Szkoda tu wycinać cokolwiek.
Poczekajcie 20 sekund. 20 sekund jeszcze poczekajcie ten.
Całe to wpierdzielę.
Ja ci z liścia.
<laughs> Jakie teksty.
<laughs>
Naprawdę.
Ale jakiego liścia? Bo liści jest sporo w sumie na świecie.
No. Liścia dębowego ci wzięli.
O. Dobra. Możemy ruszać. A Atlas nie gotowy, jak zawsze, grubas. Znaczy...
Moment, też se wymieniałem, no.
Znaczy co?
<laughs>
Tu się tyle dzieje na tych odcinkach, że szkoda wycinać każdy fragment w ogóle.
Albo z to mogę. Nie, nie potrzebuję.
Lepiej to zostawić.
<laughs> Czy ja wiem?
I zmontować jakiś...
No co to za...
Kurde, co?
Co to za siódemka?
Co to za pyrdek?
No, siódemka, co?
A ja się...
Nie, nie, co?
Nie wiem, bo mnie wyrzuciło kompletnie.
Właśnie dziwne, nie, dziwne. Mieliście siódemki, co nie?
No, no tak.
No to czemu was...
Pluton osiągnął maksymalną...
Nudzi ci się? No to weź jakieś zajęcie sobie zrób, albo pogadaj z nami.
Ej, co jest? Ej, coś się zepsuło.
No Discord jest otwarty.
Pluton osiągnął
Co jest?
Czekaj, nie można mieć więcej czołgów lekkich?
Jaki?
A no ta, bo limit jest chyba. Czekaj, a mogę jakiś...
O Boże.
No bo można tylko dwa w Plutonie.
Serio? Jest jakiś limit?
Ta, jak z artami w Plutonie.
Robię herbatę. No to rób.
To ty wiesz jakiego.
Możesz na streamie jakbyś, jak chcesz, to siedź.
O dobra.
Jak chcesz, to siedź na tym, na streamie, no to enjoy, bym powiedział.
Przepraszam. Jeden streamuje, drugi nagrywa, trzeci w chuja
O, tak.
Się opierdziela.
leci.
O, się opierdala, no.
A trzeci płaci nam, twórcom.
On jest szefem bandy. No.
On nas tu wszystkich spoił w jedność. Wyspawał jak blachę.
Tak, a ma ten. On nas trzyma na łańcuchu.
Dokładnie.
No bez jaj, no.
Ja będą jak się zacznie.
Zabiera na Kukira Before Master.
Bez przesady, no.
Aha, tak było. <laughs>
Niam, niam, niam. Chipsi.
Życie mi się skończyło.
Chrupie chipsy. Skoro chipsy się chrupie, to chrupki się chipsuje, nie?
Chrupkuje.
Chrupki się chipsuje, <laughs> a chipsy się chrupie.
Albo się chrupie po prostu, albo się chrupie. <laughs>
Ale zależy w sumie, gdzie jesteśmy, bo chipsy no to bardziej kraje, no, w sensie a te anglosaskie, które nie były pod wpływem Imperium Brytyjskiego. A gdzie było Imperium Brytyjskie, to mówi się crisps. Panie, no.
No znowu ta mapka. Nie.
O, a to twoja ulubiona. A nie, to nie jest to.
Czekaj.
Kurde.
Nie.
Kurde. Dlaczego myślałem, że Atlas się dławi chujem, że co był autokorekta?
To będzie ciekawy odcinek. Ja wam mówię, moi widzowie.
Co?
Widzowie i widzów i innych tam, nie wiem, tam.
Ta, autokorekta, Kiwior, tak, tak.
Masło.
Miejmy nadzieję, że to autokorekt. Miejmy nadzieję. Bo jak nie, <laughs> to nie ręce za siebie. Albo za Merosa. Meros może ten, może mamy już możliwość.
<laughs> Na czacie tutaj w grze też was kocham.
No.
Ej, ja nie z takich.
Ja też. <laughs> Ktoś się odezwał.
No i pięknie. Czekaj, pozdrowienia temu. Czekaj.
Pozdro, hashtag piwo. Nie trafiło. A, na szósemki gramy, widzę. Polak, wow.
Nie umiem pisać.
<laughs> Nie umiesz pisać? To się naucz.
Hashtag piwo.
Ale ten, nie używaj spacji.
Naprawdę? Jakim cudem to zrykoszetowało? Oh. Dawaj tego typa.
No, pozdrowienie.
O kurwa, w dupę chyba.
Jadę.
Ten kurde, bo...
Jadę za tym Stusem.
Pozdrowienia z YouTube'a na odcinek z czołgów przy piwie. Hashtag piwo.
Ty, zgubiłem tego 6Y.
No nie trafiłem! <laughs> O, bullshit.
Oj Boże, Boże, Boże. No naprawdę jak to trafiło?
Położyłem sobie na klawiaturę, jeszcze go napisało, że to?
Nie trafiłem.
<laughs> Jor, trochę, opamiętaj się trochę.
Że co? No w sumie, <laughs> jaki właściciel, taki serwer w sumie teraz tak popatrzeć.
Jesteśmy w dupie.
<laughs> Nienawidzę czołg.
A ja gram agresywnie.
O kurwa, nie widzę. Jor, jesteś u mnie na live'ie,
A dobra, jechać na tego typa.
O Boż, nie.
więc trochę się pilnuj.
Dwie buły.
O Boże, gdzie on mnie strzela, że mnie trafia? Chuj.
Jak on w bok wieży nie przebiłem typa 5-9, on jest za mocny czołg. Jak w ogóle z Golda nie strzela?
Muszę włożyć autokorekty na najwyższy czas, jak widać.
Nie ma stąd kuźwa skąpiec.
O nie, pierdolę to. Jak to mnie zajebali? A bo to jest niszczyciel czołgów. A, to nie, kurwa, pancerz... Nie, penetracja pancerza ma w chuj.
Pudel. O, pudla nie ma.
Aj, nie, nienawidzę.
To jest dramat.
To jest dramat, kurwa.
Coś czekoladowo to widzę.
Pilnuję się, jestem jeszcze kulturalny, no, widać.
<laughs> O!
Jak to jest jeszcze pilnowanie się, to ja się boję, jak ty się odpalisz. <laughs>
O, to już naprawdę.
Jak się odpalisz, no to chyba miuta dostaniesz po prostu na dzisiaj.
O, no nie!
<laughs> Meros, co to za kurde samica na twojej przodzie?
Co?
Co?
No jakaś kurde...
A, ta, to jest, to stokowo jest przy Super Hellcacie jakaś taka samica.
No. Co panie zazdrościsz, co? Bycie Sigmą, Shadem
No nie, nie, no nie, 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 może zaprzestajmy tutaj, okej?
Jezior!
Okej? Może nie wchodźmy w te tereny.
Jezior!
Ten pyrdek tu jeździ, burasek. Kutasek.
Jedzie chyba na ciebie. A nie, coś, aha.
No i mnie PZ-ka
Czat mnie wyjebał. Zajebiście.
Pancer czwórka.
No.
Dobra, panowie, to nic tu po nas.
No.
15 minut czy 20 nagrywam, coś koło tego czasu. Dobra, jeszcze tyle.
Czat mi się wyjebał, co jest?
Koniec.
Kidzior pisze, ja się odpalam jak bizon po zimie na raz.
O.
<laughs>
Aha.
Dobra, jeszcze jedną bitwę zrobię i starczy. Nie ma co przesadzać na razie na czołgi.
Nie no, dawaj
A reszta stream.
Ta 20 odcinków napierdzielę z jednego dnia i wstawię w przeciągu 2 miesięcy.
dawaj na skrót. Dawaj skutku napierdalaj te czołgi, aż się nie znudzisz.
To streama ale
<laughs> Ja mam
No to może
zrobię
jeszcze godzinę tego,
szybko, <laughs>
później, kiedy indziej.
obligacji.
szybko przybyć w sumie.
Co ty pierdolisz? <laughs>
Głupoty pierdolisz. O, jest kawulec. O, dziewiątki. Czekaj.
Dlaczego mi każdy grozi miutem i banem? Jestem grzeczny jak aniołem. Jak aniołem, tak.
Ja nie, aniołek, no.
Powiem ci tak, zobacz sobie, co ty piszesz i pomyśl, że to jest normalne.
Jestem ciastuś.
Jak uznasz, że to jest normalne pisanie, no to
Jestem jak ten, no, pierniczek. Też tylko.
się zastanów bardziej.
Dobra, skoro tak idziemy.
O, Centurion 7-1.
Bo ty jesteś takim osobnikiem, że
O, przegrana, ale przynajmniej hajsy przybyły.
lubi dużo dopowiedzieć. I trochę się nie kontroluje, tak mi się wydaje z tego.
W ogóle muszę odcinek Stefa jakiś jeszcze nagrać.
Właśnie nie wiem. Mało, tak za bardzo mało cię znamy.
A to na spokojnie się zrobi.
Może być różnie.
Jak na razie częstotliwość streamów i nagrywania w przeciągu tygodnia jest duża. Według mnie.
Hashtag biała czekolada jest the best.
Comeback po...
<laughs>
A co do streamów i odcinków Merosa, no to to się nazywa comeback.
Jest to, że w ogóle to w ogóle, że Francja ma 12
Powróciłem, to trzeba się rozerwać.
12 stref czasowych.
A, to jest 12.
Hehe.
W sensie trochę ma terytorium na świecie, więc no. Jakieś takie maluśkie pipidówki, maluśkie wysepki.
A, to tak.
No to
Trochę jak Brytania.
trochę tak, ale nie do końca, bo chyba Brytania to nic nie ma tam.
Gramy na dychy, panowie.
No nie, ale no kiedyś miała, teraz straciła te.
To tak, to się nazywa skill issue.
No. <laughs> Tak. Niemcy też chyba mieli jakieś.
Jak potrafili swojego imperium utrzymać, no to problem.
A Niemcy też nie mieli coś takiego w Afryce?
Ty.
Jakieś rzeczy?
Mieli, mieli, ale Francuzi i Anglicy wzięli.
Swojej? Nie. No to pewnie, no to pewnie.
Chyba to.
Nie wiem, czy nie za pierwszej wojny zabrali. Ale chuj wie.
A ja mam pytanie, czy zacząć nagrywać z kamerką, czy sobie kamerki nie kupić? Jakiegoś, nie wiem.
A chcesz twarz?
Nie wiem, ja chcę.
Meros, a chcesz siebie doksować?
Czapkę założę, okulary założę, bandanę założę, jakąś bluzę, jakiś ten.
Jak Benchart będziesz wyglądał. <laughs>
<laughs> Boże, Benharta to każdy mówi, że jest Benchart, kurde.
Bo to jest śmieszni.
<laughs> Tak.
Benek. On ma na imię Benedykt.
Jestem rasistą i wolę brązową. Lubię grać w działko Gesser.
Dziko Gesser, co?
Dziko Gesser? Nie znam tej gry.
Ramię w ramię, odpalony bus. Mamy Focha, mamy KPZ, jestem ja, stan prototipo standardo B i M60.
O, standardowo, nie trafiłem. Ty kurwa. O nie, no, come on.
A kurde, co jest? Kurde, dupa normalnie. O nie, o nie, o nie. Nie trafił, nie przebił, nie przebił.
Ja to nie mogę kiedyś kurwa dałem?
Uciekam, uciekam, uciekam.
A nie, spierdalaj, spierdalaj.
A Atlas, dlaczego ty pojechałeś do miasta na dychę? Kiedy ty masz trójkę?
Bo tak.
Bo tak, no w sumie.
Ja pierdolę.
W sensie penetracja na L7 tutaj na tym dziale jest całkiem spoko.
Ale z Golda czy ze zwykłej?
Bez golda. Z goldem to chyba... Czekaj, jaka jest z goldem?
Trafiłem pyrtka!
O, wybacz panie, z goldem jest gorsze właśnie.
Trafiłem pyrtka!
Za dużo.
Zabiłem pyrtka.
Ała, ała.
Kurde.
Ty kur... No nie, rykoszet. Kurwa, jebać tą broń. Znaczy broń.
O Boże, naprawdę.
Nie no, jest to widzę, że też przegrana gra. Ty, bo po prawej, po prawej.
Boże, jak snajpi, co jest?
O chuj, że trafił. No nie mnie, no weź mnie zostaw, kurde.
Dobra, tam coś stoi w roju.
Co ja ci zrobiłem? O nie, o nie!
Nie, dlaczego KPZ?
Panie!
Why you go here?
Ej, kolejny klip do zrobienia.
Tam jest eseta, o nie. Jak ja mam esetę przebić bez golda?
Synek, nie przeklinaj, bo ci stary piąt przysłali rozłoży kabel do internetu. Nie, powiem, mój stary jest na zagranicy, więc whatever. <laughs> I powiem tak.
O, naprawdę to nie trafiło. Boże, gdzie to trafia, co?
Ja nie mogę, bo jestem dorosły.
Jestem super graczem, bo gram bez golda, żeby ludziom nie niszczyć życia.
Ja nie mogę przeklinać. Tytuś
Ja tutaj na
Zasługuje na szacunek.
nie dzwoń, to nie.
Centurionie to nie mogę z Golda, bo ma gorszą penetrację.
Tu T9, nie no, T95,
O nie, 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 nie.
Ech.
Eseta.
Nie no to ta mapa jest koszmarna, no.
Te ułożenie tej mapy jest koszmarne takie. Bo jedynie co może zrobić, to pojechać na miasto w sumie.
Ja nawet tego czegoś zgąskować nie mogę. Do krzaczka podjadę.
Ja nie wiem, co ja tu robię w tej...
Ty i dorosły. Kizior pisze.
No swoje lata mam 22, więc może po głosie nie widać, ale jest.
Ja mam 23.
Taktyczne
Strzelam w garnek jeszcze
No nie,
przekomarzenie normalnie.
daleko.
rykoszet. Nie, w dupie tą grę mam.
Ładuję golda, bo na goldzie mam 330.
O, Meros się wkurzył. <laughs> Golda ładuje.
Kumule. One nie tracą penetracji na dystansie.
Ja mam tak zjebany łeb. No okej. <laughs> A czemu tak się obrażasz, kurwa, samego siebie? Czemu to tak sobie robisz?
Nie no, bokiem się, on wie, nie no. Co ja robię?
Gdzie jest? A, Meros tutaj jest.
Eseta zginęła.
Właśnie Meros, powiedz mi, dlaczego masz ten brzydki skin świąteczny na standardzie?
Bo lubię pierniki.
Mnie nie widać.
I ciekawie wygląda na tym.
Ja tego nie widzę.
Pierniki są spoko, ale według mnie takie świąteczne skin, takie pierniki i innego tego typu szpetne ozdoby to są gówniane.
Kicior, co to ma znaczyć?
Masz takiego kolegę, który tak robi? Czemu nie do niego nie dołączysz?
Tego...
Aha.
<laughs>
Kurde, możecie przestać tego trash talka na siebie?
No on zaczął. <chuckles> Za chwilę go zmutujemy będzie.
No ale on zaczął, no kurde, jak w przedszkole, no.
<laughs> Ja mu mówiłem, żeby tak kurwa nie ten. <chuckles> Nie pierdzielił. No
Dorośli,
Nie przebiłem go w garnek z Golda.
Dorośli. Dziecko nigdy nic nie zanika. Dobrze, że nie przeczytałeś, co napisałem o twoim live'ie.
Progetto 6.6. Tu E50 w ogóle na mnie wyjechała. Pomocy.
A gdzie? Gdzieś ty to napisał niby?
Z dupy. To lecisz. O, i strzelasz w dupę.
Próbuję to coś okrążyć.
Whatever.
Jeszcze jeden strzał i będzie dobrze.
Próbuję to coś jakoś objechać.
Co ja sobie piszę na temat tego live'a? Możesz sobie robić co chcesz. Co tam? O, Meros, kurde. Dawaj go. Aha.
Dobrze.
Okej.
Dobra, udało się.
Ej, wygramy to? Co?
Meros wykieruje. Meros wykieruje.
Meros kieruje w swoim standardzie.
Żebyś wiedział. Teraz muszę przejść do trybu snajpera.
Ja, bo lubię gościa, kolega ma gdzieś filmik, jak wali kaloryfer ze szkoły
Pola kaloryfer ze szkoły z drugiego piętra. Aha.
O, ty jesteś patusem, kurde. <chuckles> Naprawdę.
Muszę przeładować na golda.
Jak takie rzeczy.
Ty musisz być, kurde, ten.
Po lewo, po lewo, Meros masz po lewo.
Ładuję działo.
Musisz być bardzo popularny ze swoim zachowaniem.
On jest na awku?
No, dawaj, dawaj.
Stoi w miejscu.
A, awkuję.
Dobra, może lepiej dla nas w sumie.
Ale uważaj po prawo, bo a nie, dobra, bo jesteś nie byle. To jest bardziej w mieście. Dobra, strzelaj w niego, strzelaj, jedź, jedź do niego albo strzelaj po prostu.
Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, prawo, prawo.
Jedź, jedź, jedź do przodu, do przodu, jedź, jedź, jebać go, dawaj.
Dobra, nieważne. Możesz jechać na tego typa.
Dobra. Mogę robić co chcę bez żadnej kary. Tutaj też będziesz robić co chcesz? Na tym streamku?
Gorzej jak on się obudzi.
Na tym czacie? Powiedz mi. Bo ja mogę ci ten. Tylko wyjaśnić.
Ty sam jesteś awkiem.
<laughs> Kurde.
<laughs>
Kurde, jednak nie. Czekaj, spróbuj go objechać.
Że troll, nie?
Teraz go nie objadę.
Już tutaj tego. Spojrzenie śmierci, kurde, teraz celuję tylko w ciebie. Bo chcę ciebie zabić. Najłatwiejsze zabójstwo w życiu.
No świecę.
O dobra, się odwraca.
Dawaj, dawaj, teraz, teraz.
Dawaj, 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 dawaj.
Plecy.
Dobrze.
Dobrze.
Będę go świecić.
Jeszcze jeden strzał mu w dupę. No, jeden strzał i... No i dobrze. Meros wykierował.
To było coś pięknego. Tak.
Jaki patos, wy takich rzeczy nie robiliście w szkole, zaraz rzuciliśmy petardę przez okno i do sekretariatu. No nie. Co, byłeś psychopatą, żeby
Dobra, jakie straty
Nie wiem, kurde,
tak.
wygenerowałem?
co to za szkoła, ale...
Ja też, no jakaś pewnie specjalna. <laughs> Ja tak.
Nie wiem dlaczego, ale to mi mówi Polska B i to tak bardzo.
Jestem na minusie 41 praktycznie tysięcy kredek.
Nie ma. Kidzio, to jest takie nie do uwierzenia ci powiem. Gdybyś takie rzeczy robił. Ty kaloryfer wyrzucasz, przecież by cię wyjebali.
Dobra, no to było na tyle w tej bit odcinku. Było miło i dobranoc, tam do widzenia.
No tak, Kizior.
Tu był Meros i lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do swidania.